Nowy gwizdek Piotrka. Była zima. Wyspę Sodor pokrywała gruba śnieżna pierzyna. Wszystkie lokomotywy pracowicie przewoziły pasażerów i towary od stacji do stacji. Czasem muszą ostrzec ludzi, że się zbliżają. Dlatego lokomotywy parowe używają gwizdków, a lokomotywy spalinowe używają elektrycznych syren. Pewnego dnia Piotrek zabrał kilka wagonów do huty. Zagwizdał na powitanie Arka i Bartka. Ale Arek i Bartek zaśmiali się. To ma być gwizdek? Chichotał Bartek, posłuchaj tego. Lokomotywy spalinowe wszystko robią lepiej niż parowozy, drwili. Mój gwizdek jest tak dobry jak wasze syreny, powiedział rozgniewany Piotrek. Tylko poczekajcie, a sami zobaczycie. Piotrek ćwiczył głośne gwizdanie. Gwizdał głośniej i głośniej i głośniej. W końcu był gotów, by zaskoczyć Arka i Bartka. Piotrek wrócił do kamieniołomu. Zajechał Arka i Bartka od tyłu, nabrał bardzo dużo powietrza i zagwizdał najmocniej jak mógł. Arek i Bartek byli zdziwieni. Mówiłem, że mój gwizdek jest tak dobry jak wasze głupie stare syreny, śmiał się Piotrek. Teraz, gdy miał tak głośny gwizdek, Piotrek chciał go znowu użyć. Kiedy zobaczył na torze Tomka, nabrał dużo powietrza i zagwizdał z całych sił. Tomek był wściekły. To nie było śmieszne, syknął. Piotrek wcale się tym nie przejął, zbyt dobrze się bawił. Piotrek zobaczył autobus Bercię. Znów zaczerpnął głęboki oddech i zagwizdał. Bercia wpadła w poślizg. Piotrku! Zawołała gniewnie. Omal nie spowodował wypadku, ale Piotrka już nie było.
Tego wieczora Tomek powiedział Piotrkowi, by przestał straszyć jego przyjaciół. Przez ciebie Bercie zarzuciło po całej drodze, a moje wagony się uszkodziły, powiedział Tomek. Piotrkowi było przykro. Więcej tego nie zrobię, płakał. Obiecuję. Ale następnego dnia ciągnął wagony z mlekiem z mleczarni. Chciałbym raz jeszcze głośno zagwizdać, powiedział do siebie. Nie widział żadnych ludzi, ani lokomotyw, ale nie widział jeszcze czegoś. Tadek wiózł paszę dla zwierząt z farmy. Nie mogły znaleźć trawy, bo ziemię pokrywał śnieg. Piotrek nabrał najgłębszy jak dotąd oddech i zagwizdał. Tadek był tak zaskoczony, że tyłem uderzył w kłodę. Kłoda zaczęła się toczyć w dół wzgórza, śnieg przyczepił się do kłody, a ona zmieniła się w śnieżną kulę. Kula stawała się coraz większa. Piotrek świetnie się bawił, aż zobaczył kulę. O nie! Zawołał. Na szczęście nikomu nic się nie stało. Ale jego maszynista był zły. Teraz będę musiał sprowadzić pomoc, powiedział. Piotrek czekał na mrozie. Jego komin zamarzł, a jego osie drżały z zimna. W końcu nadjechał Tomek z grubym zawiadowcą, który był bardzo rozgniewany. Gwizdki są dla bezpieczeństwa, powiedział Piotrkowi, nie dla zabawy. Trzeba korzystać z gwizdków w odpowiedniej chwili. Tak, proszę pana, odpowiedział Piotrek. I obiecał, że od tej chwili będzie używał gwizdka prawidłowo. Następnego dnia Piotrek był naprawdę bardzo cichą lokomotywą. Ani razu nie użył gwizdka, ale kiedy Piotrek wyjechał z tunelu, przestraszył się. Na torach leżała wielka zaspa. Piotrek usłyszał Tomka, jechał prosto w zaspę. Jeśli na czas się nie zatrzyma, będzie miał wypadek. Muszę go ostrzec, zawołał Piotrek. Nabrał największy w życiu oddech i najgłośniej w życiu zagwizdał.
Coś musi być nie tak, krzyknął Tomek i zahamował. W samą porę. A niech to, zawołał. Dziękuję, Piotrku. Tego wieczora na bocznicę przyszedł gruby zawiadowca. Dobra robota, Piotrku, zagrzmiał. Zagwizdałeś w odpowiedniej chwili i uchroniłeś Tomka przed wypadkiem. Jesteś naprawdę użyteczną lokomotywą i bezpieczną. Piotrek był tak dumny, że jego kocioł aż drżał. Od tej pory odpowiedzialnie używa gwizdka, a jego przyjaciele cieszą się na jego widok.